Nazywam się Dawid Ciężarkiewicz. Pracuję dla naszej firmy, dla FEDI od 10 miesięcy. FEDI jest firmą, która stara się wdrożyć projekt open source'owy Fedimint w krajach rozwijających się. I chcielibyśmy, żeby w tych krajach jak największa liczba użytkowników była w stanie zbudować ich własny system finansowy. A podstawą tego będą lokalne federacje, które będą tworzone przez zaufanych użytkowników w tych danych lokalnych grupach. I tak jest właśnie nasz plan. Chcielibyśmy, żeby miliony ludzi na całym świecie zaczęło używać bitcoina w przyszłym roku, powiedzmy.
Jak to działa, tak bardziej szczegółowo może?
Tak więc Fedimint jako projekt tworzy bitcoinowe federacje. Jest to wszystko bazowane na threshold cryptography, nawet to jest kryptografia, która pozwala tworzyć systemy, które są odporne na część użytkowników nie będących dostępnych chwilowo. Tak więc możemy na przykład stworzyć federację czterech użytkowników, nazywamy ich strażnikami, guardians, i trzech z tych czterech użytkowników musi zaakceptować każdą operację, żeby zagwarantować, że ona się wykonała.
Tak, ja mam tutaj tą aplikację zainstalowaną, jakbyś mógł troszeczkę pokazać, jak to działa tutaj na żywo.
Dla użytkownika końcowego wygląda to w zasadzie jak portfel Lightning, Custodial Lightning Wallet. Może przyjmować płatności Lightning i może wykonywać płatności Lightning. Każdy użytkownik może dołączyć wybrane grupy, które zostały utworzone przez tych strażników i oznacza to, że on im ufa. My myślimy o tym, że większość użytkowników z wygody albo z powodów technicznych nie jest w stanie albo nie będzie, także ekonomicznych, bo używanie bitcoina ma także koszt transakcji, postawienia własnych Lightning Node, więc chcielibyśmy, że większość użytkowników będzie w stanie zaufać komuś, kto jest w stanie zrobić to dla nich i oni wtedy jako grupa są w stanie oszczędzić na kosztach i będą w stanie bez pytania się firm, rządów zorganizować swoją własną ekonomię, używając bitcoina.
Tutaj mamy informację, że kończy się za 7 dni. Jak to działa w tym momencie?
Przygotowaliśmy wersję naszej aplikacji na konferencję w Pradze, żeby pokazać wszystkim, jaka jest nasza wizja i jak chcielibyśmy, żeby nasza aplikacja działała. Ale jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, że chcielibyśmy, żeby ta aplikacja była traktowana jako końcowa wersja. Dlatego też przygotowaliśmy federację, która jest tymczasowa i użytkownicy będą w stanie zdepozytować tutaj pieniądze, używać ich w czasie konferencji, sprawdzić, czy działa, dać nam jakiś feedback, a pod koniec mogą wysłać płatność do swojego własnego portfelu Lightning i wszystkie środki, które na koniec tego tygodnia będą cały czas w federacji, zamierzamy przeznaczyć na cele dobroczynne.
Jaki macie roadmap? Jak długo w ogóle, od jak dawna firma istnieje, jak długo rozwijacie aplikację i jakie są plany na przyszłość?
Ten projekt open source'owy Fedimint jest rozwijany w zasadzie od 3 lat chyba, z pamięci podaję. Firma powstała na początku zeszłego roku. Ja dołączyłem 10 miesięcy temu. W tym całym czasie było bardzo dużo zmian i bardzo szybki rozwój. Jesteśmy na etapie, że jesteśmy w stanie pokazać coś, co działa i działa całkiem dobrze. Mamy zamiar jeszcze wdrożyć kilka ulepszeń i wtedy chcielibyśmy to ustabilizować i mieć jakąś wersję stabilną, którą bylibyśmy w stanie wspierać przez jakiś dłuższy czas. I na bazie tej wersji zaczniemy wdrażać pierwsze federacje w Afryce, w Południowej Ameryce w tym roku, pod koniec tego roku.
Do jakiej usługi istniejącej już można, powiedzmy, z Web 2.0 porównać FEDI?
Porównać FEDI? Wydaje mi się, że tak z punktu widzenia użytkownika FEDI wygląda trochę jak kustodialny portfel Lightning. Tak bardzo powierzchownie, że te portfele są bardzo wygodne, użytkownik nie musi się martwić o kanały, nie musi ich otwierać, zamykać, balansować. Nawet jeżeli jakieś software jest w stanie to robić automatycznie, i tak ten użytkownik jest za to odpowiedzialny, a tutaj wszystko jest wykonywane przez federację i federacja jest w stanie przyciągnąć tak zwanych Lightning Service Providers, ludzi, którzy dołączają do federacji tylko po to, żeby połączyć federację z globalną siecią Lightning. I Wydaje nam się, że stworzy to taki rynek dla Lightning Service Providers, w którym będą w stanie lepiej skapitalizować swoje bitcoiny. Bo jeżeli w tym modelu obecnym, że Lightning Service Provider musi otworzyć kanał z użytkownikiem końcowym i ten użytkownik końcowy może zrobić kilka transakcji Lightning i Lightning Service Provider będzie w stanie zyskać jakieś fee, jakieś opłaty, ale w naszym modelu Lightning Service Provider może użyć jeden kanał, żeby obsłużyć 1000 użytkowników, 10 tysięcy użytkowników jednocześnie, co powinno zmienić trochę ekonomię i zmniejszyć opłaty. I to pozwoli użytkownikom naszej aplikacji zaoszczędzić pieniądze i nie martwić się o technikalia.
A jak tutaj wygląda kwestia prywatności, jeśli chodzi o użytkowników?
Fedimint i FEDI pod tą warstwą, którą tu widzimy, używają systemu eCash i Chaumian eCash. To jest to oparte na kryptografię blinded signatures, nawet nie wiem, jak przetłumaczyć. I główna zaleta tego, że jest to zupełnie anonimowe. Nawet ci użytkownicy, którzy są strażnikami i mają dostęp do federacji od środka, nie są w stanie powiedzieć, kto zrobił jaką opłatę w ramach tej federacji. I dzięki temu jest ona bardzo prywatna. I także z punktu widzenia zewnętrznego, nawet jeżeli ktoś jest w stanie powiedzieć, że ten kanał należy do jakiejś community, nie jest w stanie powiedzieć, który użytkownik tej grupy robi daną opłatę Lightning albo także on-chain.
Dobrze, dziękuję bardzo. W takim razie będziemy śledzić rozwój i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.